No dobra, to zaczynamy losowanie. Tutaj są wszystkie osoby. Pokaż te osoby, które biorą udział. I teraz losujemy B M K M trzy E trzydzieści sześć. Maniek Bilson. Masz tydzień na odbiór, że tak powiem, tej B M ki na L S C M-ie. Dobra, teraz skasuj to nazwisko.
Mańka trzeba usunąć, tak?
Dokładnie.
Tak jest.
No, Mańkowi to się ostatnio za dobrze żyje.
I teraz, w, że tak powiem, w gratisie dorzucimy Audi S trzy.
Mm. Maniek miał tylko dwa losy w ogóle.
No, miał szczęście. Dobra, losujemy teraz Audi.
James Bond.